Coraz więcej krajów, w tym Polska, stawia na odnawialne źródła energii. Powstaje coraz więcej instalacji fotowoltaicznych produkujących prąd z energii słonecznej, a także coraz więcej elektrowni wiatrowych. Wiatraki na stałe wpisały się już w krajobraz Pomorza. Niebawem elektrownie wiatrowe staną na morzu. Będą to konstrukcje, które PGE Baltica postawi wspólnie z duńskim partnerem Ørsted. Polska Grupa Energetyczna jest liderem zielonej zmiany w polskiej energetyce i największym krajowym producentem energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Ørsted ma zaś ogromne doświadczenie w budowie morskich farm wiatrowych. Firma postawiła pierwsze takie instalacje na świecie. Morska farma wiatrowa Baltica powstanie w polskiej części Bałtyku, między Łebą a Ustką. Odległość od najbliższych turbin wiatrowych do brzegu wyniesie co najmniej 25 km. Infrastruktura lądowa niezbędna do funkcjonowania morskiej farmy wiatrowej Baltica zlokalizowana zostanie w gminie Choczewo.
Morskie farmy wiatrowe PGE będą zlokalizowane przynajmniej 25 km od brzegu, więc nie będzie ich widać ani słychać z brzegu, tym bardziej z Ustki. No chyba że przy dobrej widoczności z latarni albo z dobrą lornetką będzie można je gdzieś tam na horyzoncie dostrzec.
Morskie konstrukcje będą przypominały wiatraki, które znamy z lądu, jednak będą od nich aż 2, a nawet 3 razy większe. Większe gabaryty oznaczają więcej mocy. Zgodnie z planem inwestorów farmy wiatrowe PGE będą mieć łączną moc prawie 3,5 gigawata. Jest to moc pozwalająca pokryć zapotrzebowanie energetyczne prawie 5,5 miliona odbiorców, czyli na przykład gospodarstw domowych. Wiatraki ustawione w morzu będą jednak tylko częścią ogromnej inwestycji.
Każdy z tych wiatraków stanowi oddzielną elektrownię. One będą spięte kablami, które prowadzą do morskiej stacji elektroenergetycznej. To jest taki duży transformator, który stoi na morzu i z tego transformatora jeden rząd kabli idzie na ląd do lądowego transformatora i stamtąd już rozchodzi się ta energia elektryczna do odbiorców w kraju. Te kable są kładzone na dnie, tak? Czasem pod dnem, to zależy od technologii układania. Potem na lądzie one już wychodzą na ląd oczywiście do transformatora i potem już siecią naziemną, czyli tymi znanymi przez nas słupami i liniami wysokiego napięcia rozchodzą się do użytkowników.
Kable wychodzą około 70 km na wschód od Ustki na wysokości gminy Choczewo. Samo wyprowadzenie kabli będzie przeprowadzane i metodą jak najmniej inwazyjną, czyli wybrano przewiert przez cały pas techniczny.
Istotnym elementem morskiej układanki energetycznej będzie port w Ustce. PGE Baltica planuje tam budowę bazy serwisowej dla swoich farm. Za wyborem usteckiego portu na taką inwestycję przemawia przede wszystkim położenie blisko przyszłych farm wiatrowych, a także dobre warunki nawigacyjne i techniczne, które są kluczowe do sprawnej obsługi wiatraków na morzu.
Rola Ustki w tym całym układzie jest kluczowa, dlatego że PGE buduje w Ustce bazę serwisową, bazę serwisowo-operacyjną, po to, żeby te farmy wiatrowe mogły działać na morzu nieprzerwanie, bez komplikacji, bez przestojów. Będzie tutaj działać non-stop 24 godziny na dobę załoga, która będzie monitorować ten cały system. To można porównać trochę do warsztatu samochodowego. Mamy samochód, musimy robić przeglądy gwarancyjne. Jak jest usterka samochodu, jedziemy do warsztatu. W tym wypadku morska farma wiatrowa nie przyjedzie do warsztatu. To serwisanci muszą wypłynąć na morze, żeby dokonywać przeglądów, wymieniać olej w generatorach, dokonywać też takich doraźnych napraw. I takie jest podstawowe zadanie bazy operacyjno-serwisowej. Czyli będzie tutaj pewna załoga, to będzie centrum dowodzenia, będą pilnować, czy wszystko sprawnie działa, czy wszystko na bieżąco funkcjonuje. W przypadku usterki będą stąd bardzo szybko wypływać na morze, aby te usterki usunąć, a oczywiście także będą wypływać regularnie w takie zaplanowane przeglądy, które są związane z morskimi farmami wiatrowymi, no bo to jest takie urządzenie jak każde inne, które trzeba serwisować, tylko o wiele większe.
Port w Ustce będzie doskonale nadawał się do przyjęcia kilku około 30-metrowych łodzi serwisowych. Do obsługi morskich farm wiatrowych służą specjalistyczne, szybkie statki, transportujące załogi serwisantów na miejsce pracy na morzu.
Będą to typowe statki serwisowe dla obsługi farm wiatrowych. Wielkościowo te statki będą porównywalne do widocznych z tyłu za nami kontrolerów 35-31. Statki dwukadłubowe, czyli tak zwane katamarany. Długość około 30 metrów, szerokość 10 metrów, zanurzenie do 3 metrów.
Na potrzeby bazy w usteckim porcie wykorzystane zostaną pozostałości po dawnej przetwórni ryb. Część starych budynków będzie musiała zostać wyburzona. PGE Baltica zaadaptuje i zmodernizuje zabytkowy budynek dawnej sieciarni. Powstanie tam zaplecze szkoleniowe dla przyszłych pracowników.
Kluczowym elementem naszej budowy będzie przebudowa nabrzeży. Planujemy przede wszystkim odnowienie i dostosowanie do nowych obciążeń. Zaraz za tym pójdzie budowa nowej infrastruktury podziemnej, która ma na celu obsłużenie tych terenów i obsłużenie także tych jednostek, które będą cumowały przy nabrzeżach. Oprócz tego planujemy budowę budynku biurowo-socjalnego oraz magazynu.
Prace rozbiórkowe w porcie mają zacząć się jeszcze w tym roku. Budowa ruszy w roku przyszłym. Jednak już teraz eksperci PGE Baltica mocno pracują nad przyszłą inwestycją. Do tej pory w ramach przygotowań do budowy przeprowadzili inwentaryzację terenu, badania gruntu pod przyszłą bazą, zgromadzili dokumentację niezbędną do rozpoczęcia prac i badają warunki nawigacyjne. Szereg badań wykonano także na lądzie. Prace już przeprowadzono na nabrzeżu portu w Ustce, a także w samym kanale portowym.
Robiliśmy badania magnetometrem, które pozwoliły nam na wykrycie wszelkich metalowych elementów, które są w dnie. Również były inwentaryzacje wizyjne przeprowadzone przez nurków, którzy tam robili inwentaryzację pozostałych elementów niemetalowych, czyli tam znaleziono belki, opony i różnego rodzaju inne elementy, też betonowe.
Przewidywany czas minimalny eksploatacji farm wiatrowych wynosi 30 lat. Zgodnie z planem pierwsze wiatraki morskiej farmy wiatrowej Baltica mają rozpocząć produkcję energii elektrycznej w 2027 roku.